Jakiś strasznie mały jestem.
Ja wiem, czy taki mały? Masz tu 11 miesięcy. W tym czasie Tomek i Kacper byli o wiele mniejsi. No i nie chodzili jeszcze.
Ja najszybciej chodziłem?
No. Ze wszystkim ci się śpieszyło.
Ha!
No. No ale co było, to było.
Niby co masz na myśli?
No chyba wiesz, jak jest teraz, nie?
Czy niby jak?
No już ci się tak nie spieszy do nauki czy pracy.
Śpiesz się powoli, a uczyć ja się po prostu lubię.
Dzień dobry. Te, Czesiek, zbieraj się.
A wiesz, kochanie, że jestem najzdolniejszy z boskich? I mam boskie ciało.
Dno.